Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie po kolejnej, dłuższej lekko przerwie. E, czekałem, szczerze mówiąc, na wykoty, na tych, na tych samiczek, e, żeby w końcu coś nagrać. No ale niestety, tak jak myślałem, rozczarowałem się na tych samiczkach kolejny raz. E, czyli ta samiczka powtórzyła nam do samca, e, dopuściłem ją dwudziestego pierwszego grudnia. No i niestety chciała, powtórzyła, gniazdo robiła, szczerze mówiąc nawet robiła na, na termin. No i już myślałem, że po prostu będzie jakiś, e, jakiś ten wykot. No ale niestety, e, samiczka powtórzyła do samca cztery razy. E, no a przechodząc do tej samiczki, jeszcze jej nie puszczałem, e, bo na razie dopuszczam tą samiczkę rano i wieczorem. E, ta samica zrobiła gniazdo, duże gniazdo, e, puchu narwała pełno. No ale niestety gniazdo jest puche, samica nie ma żadnych e, młodych, żadnych gruczołów nie czuć. E, także no na pewno też mam wielką ruję. E, no i zrobiła to gniazdo. E, poczekam sobie jeszcze, zakocę tą samiczkę, e, dam jej czas, zobaczymy, czy coś tam w ogóle może być z, tych, e, z, ty, z tego wykotu. Ale raczej nie, bo samiczka nawet nie ma brzuchu, brzucha, e, a gdyby przychodził dzień wykotu, no to tak jak u tamtej samicy, ten brzuch by był raczej strasznie kwadratowy. Co do tej samicy, tutaj również niestety nic się nie okazało. Samiczka powtórzyła do samca, puściłem ją do samca tego Słowaka, również dwudziestego pierwszego grudnia. Dopuściła się trzy razy, e, dzisiaj jest dwudziesty drugi, no i już e, niestety, no niestety, czy tam stety, już nie chciała do tego samca. No także troszkę się załamałem na tych samicach, nie wiem już co robić, e, no ale koledzy podpowiedzieli, żeby puszczać tylko rano i wieczorem, e, także też tak zrobię, może coś to, coś to pomoże. Dietę im oczywiście dam, zmniejszę ostro granulatu. No i zobaczymy, co to będzie z tymi samiczkami, chociaż na tego stycznia, żeby się okociły. Też by było fajnie. Także została samiczka dopuszczona do Słowaka. A co do tej samicy, ta samiczka jak została zakocona pierwszego stycznia właśnie tym Słowakiem, tak do tej pory na razie nic nie powtarza. A nawet jak się sprawdza, to ma tam lekko jakieś gruczoły. Także możliwe, że coś tam może być na ten Sylwester, już koniec Sylwestra, nowy rok. Tak więc no, zobaczymy. Mam nadzieję, że już chociaż ta się okoci. Fajnie by było nawet zobaczyć, fajna duża samiczka jest, także zobaczymy, co tu, co tu może być. No i jakby było na stycznia, to byśmy mieli dwa wykoty zaplanowane. Tej samiczki i tej samiczki.
Także dwa najszybsze wykoty. Przechodząc do tych maluchów, e, fajnie już sobie rosną. Tak jak mówiłem, e, tak do tej pory jest sześć maluchów. Poczekam jeszcze sobie z tydzień albo półtorej tygodnia, e, aż maluchy lepiej obrosną w tą sierść. Wyrzucę sobie całą klatkę, e, całe gniazdo sobie wyrzucimy już. O, tu macie fajnego przykładowego malucha. Fajny jest maluszek, fajny, tutaj nawet ma wzorek ładny. Z tej strony tak troszkę puściej. Oczka już też co niektóre pootwierały. O, ten też otworzył nawet. Na nosku jeszcze nie mają sierści, ale myślę, że to lada dzień i będzie fajny jest ten pasek nawet też. W miarę mi się podoba. Wszystkie są tam głównie takie fajne. Ładnie rosną. Eee, Samiczka już te sześć wykarmia. Także o, macie tutaj przykładowego czarnucha. Też całkiem fajny. Samiczka już się daje lekko pogłaskać. Eee, już jest łagodniejsza niż była na początku. Także też fajnie. O, szczeniaki, jakby ktoś się pytał, co to w tle za dźwięki. Tu jeden, a tu drugi. Urwisy małe. No dobra, przechodząc do królików, no to myślę, że tutaj samiczki będzie już na tyle. E, tutaj jest pusta klateczka, tak jak już mówiłem. E, a zacząłem dawać królikom marchewki. E, nawet tej samicy, co, co ma młode, zrobiłem taką e, paszę z marchewkami. E, a jest to, o, gryzie mi sznurówki, spadaj. Z, z marchewkami, fajnie się to nawet sprawdza. E, zobaczymy, jak to tam będzie. Samiczkę widziałem, że już fajnie też sobie podjadała marchewki. Także jest fajnie. No i co? No i zobaczymy, co to będzie z tymi wykotami, bo już w ogóle, szczerze mówiąc, straciłem myśli, jak to do tych samic. Eee, jeszcze nie zdążyłem ich tutaj zapisać, bo jeszcze ją dopuszczam, także zobaczymy, co to będzie. Dwa razy dziennie dopuszczam, rano, wieczorem. Także mam nadzieję, że już się chociaż te, te samiczki okocą, że nie powtórzą. Eee, zobaczymy, jak to ten samiec Słowak, bo ta samica już została dopuszczona też trzy razy i na razie już nie chce, została nawet zapisana. E, właśnie, tutaj macie lewe ucho samca Słowaka S jeden dziewięć, a prawe ucho to dwa siedem jeden. E, troszkę dziwne te, te, te numerki. E, zobaczymy, jak to tam w ogóle wyjdą te młode po tym Słowaku. Samiec ma więcej tych kropek, e, więc też jakiś na plusik. Samiczka bez kropek, no to zobaczymy, jak to tam w ogóle będzie.
No dobra, no to co? Myślę, że na ten odcinek będzie już to wszystko. E, pokazałem wam małe zmianki w hodowli. E, jeżeli macie jakieś plany na kolejne odcinki, piszcie w komentarzach. Ja postaram się coś wymyśleć ciekawego. No a na dzisiaj, tak jak już mówiłem, dzięki za obejrzenie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.